Witam Was bardzo serdecznie. Omówimy sobie teraz postać Wacława drugiego. Wacław drugi pochodził z dynastii Przemyślidów, był synem Przemysława Ottokara, który to toczył walki z Habsburgami o prym w Rzeszy Niemieckiej swego czasu. Wacław drugi w latach tysiąc dwieście siedemdziesiąt osiem do tysiąc trzysta pięć był królem Czech. W tysiąc dwieście dziewięćdziesiątym pierwszym roku przejął on władzę w Krakowie. W tym samym roku wydał on przywilej dla polskich elit w Lutomyślu. Później udało mu się pokonać Łokietka i wygnać go z Wielkopolski, a w ten sposób objąć władzę w Wielkopolsce i Pomorzu Gdańskim. Dzięki temu w tysiąc trzysetnym roku Wacław drugi się koronował na króla Polski. W roku tysiąc trzysta piątym Wacław drugi zmarł, przepisał koronę królewską swojego syna Wacława trzeciego, lecz Wacław trzeci, zanim zdążył się koronować, w drodze po koronę zmarł.